Siemano, z tej strony Polski Sonic the Hedgehog i witam was bardzo serdecznie w odcinku z Agar kropka io z, z serii Randomowe Granie. E, dużo osób ostatnio zaczęło to nagrywać e, i z chęcią bym też to wam nagrał, więc nagrywam. O, jakaś większa kulka. Mm, już mówię, że nie jestem super graczem, więc no... Du dużego... Kurwa.
This is forever. So I hold on, I'll never surrender, and I'll love strong. This is forever.
Eee, dużej ilości tych punktów nie będę miał, ale tylko żeby tak wam nagrać to e, chciałem. I tak, skupienie totalne musi być, bo ja chcę to wygrać. E, mamy tu jakiegoś... O, hajsy, hajsy są drugie. A mogę sobie zrobić znaczek hajsa. Kurde. A dobra. E, mamy teraz czterdzieści punktów. Eee, chodź tu, Rezi. Dawaj! O kurde. Jakiś koleś go pociśnie. Mm. Nie wiem, jak to komentować tutaj. Bo strasznie dużo tu się dzieje. Kurwa, nie skręcił. Eee, lo, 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 lo. Jaki sweet, uwaga! O kurde. Nie! Jezus, żerają mnie, to będzie pokaz faili. Kurde, kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra, żyję, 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 żyję. Żyję. Op. A, frajer, a, frajer, a, nie uda ci się. Zrób, zróbmy schizę. Jeps. Czarne tło sobie dajmy. O, nawet fajnie to wygląda, nie grałem jeszcze na czarnym tle. Eee, I show mass to, to, to też musi być. pięćdziesiąt cztery, dobra. Eee, nie mam żadnych tutaj e, do przeglądarki dodatkowych rzeczy na Agar kropka io, bo szczerze tego nie potrzebuję. Długo nie gram w tą grę. Najwyżej tak z pięć minut, więc...
To tak. Hajsy, hajsy. Pomóżmy trochę hajsom. Eee... O! Ty. Dał mi. Jaki miły. Odwdzięczył się. A, sto osiemnaście. James. O kurde. Bordo Ber. Bereli. O kurde. Ja, ja, ja się założę, że zaraz ktoś się rozłączy i mnie zeżre. Zazwyczaj tak jest. Mamy sto trzydzieści. Hajs. Chyba nie złapał. Już mnie zjedli. Szybko idzie. Eee, ale wciąż hajs jest pierwszy. Trzeba mu pomóc, żeby dostał je, żeby był pierwszy. Pomagamy hajsom. Hajsy są spoko. Rexty. Chodź tu, Rexty. Ojechał mnie. Feed. No feedujmy. United Kingdom! Ja nie wiem, po co oni się rozłączają do takich osób jak ja na przykład, który ma chyba z czterdzieści punktów. To jest takie dziwne, ale dobra. Sak. No sak mi. Zbierajmy te punkciory i dawajmy je hajsem. O! pięćdziesiąt. Ło! Przeżyłem. Ło, majster! Jednak kapki się czasem przydadzą, bo, bo nie widać ile... O, ktoś zostawił tutaj, chyba był za mały, żeby to podnieść. Epizod, e, bo możemy wiedzieć ile e, każdy... O, ty. Ja bym to chciał zebrać. Brian Killer, chodź tu. Nie, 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 nie. Dobra, przeżyłem. Ten Brian Killer się rozdzieli, ja bym chciał jego części. Przydał. Nie, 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 dobra, wycofujemy się, po co tutaj, o majster zaraz go pożre. Po co ich fidować, to fidujmy lepiej tych e, panów, o! E, hajsów lepiej. Hajs, dobra, żeby go nie zjeść. Księżyc. No dawaj! Hajs. O, T R jakieś. Mama Gimpera. Chodź, mamo Gimpera, chcę cię sfidować, zeżar mi jakieś pięćset siedemdziesiąt dziewięć. Mama Gimpera, Boże. A wciąż ciocia jest pierwsza. Les, nie zjedz mnie.
Turki! Kurde. Zeżarli go. Dodge tam był. Lol, jakiego nie zjadłem. O, mama Gimpera, mama Gimpera. Ja podwidowałem. Turki, nie! Fuck. Czemu ja Turki? NASA. R Z C W. No jesteśmy za mali. Nie możemy go sfidować. O nie, kolejny! Boże, ramki atakują. O Boże, Polska. O Boże, Brazil. O Boże, mamka. O Boże, zjadł hajsa. O Boże, jasak. O, kolejny hajs tam jest. Widzę w tabeli. Brain Killer. Dobra. O Boże, telefon. O Boże, Big Bob. O Boże, Arhan. O Boże, Majster. <laughs> Uciekać. Zróbmy tak jak niektórzy gracze, że ustawmy się tu. Nikt nas nie widzi. Frajerze. Jest z Mandziem. Trzeba mu pomóc. A, przeżyłem. B T. Chyba jak zginę, sobie ustawię te... <gasps> Zjadł hajsa! O, hajs kolejny. Dwa hajsy już są w tabeli. Mikkę. Żyję. Arhan, chodź. Achan. Kurde, Rezi! Hipster. Hipster, no. O, znowu mamka. Chodź tu, mamka, bo ty mnie zjadłaś ostatnio. Friends. Mamka. O, zjem was. Hajsy. Brain Killer. Dobra, ustawmy sobie znaczek hajsów. Bo może hajsy nas nie będą jadły. Jest fajnie. Mandzia mi się nie chce ustawiać. Ciekawe, jakbym sobie zrobił znaczek hajsów, R Z C W i Mandzia. Ciekawe, jak to by mnie atakował, chyba wszyscy. Ale bym był neutralny wtedy. Hmm. Trzeba by było to sprawdzić. Kurde, no hajsie! No zjadłeś mnie! Dobra, robimy coś takiego. Eee, Mandzio.
Mandzio. Nie mieści się. Dobra, nie zmieści się R Z C W, ale dobra. No kurde, jedzą mnie, no ludzie, weźcie się, upanujcie. Czy ja podfidowałem tego samego kolesia dwa razy? Żałosne. Nazi. Żyje. Żyje. O, trochę się podfidowałem, dobrze. Mam sześćdziesiąt pięć, ale zaraz ten agar się rozdzieli i mnie zabije. Znaczy zje, przepraszam, bo tutaj nie ma... E, tutaj nie ma przemocy, to jest jedzenie. Lol, jak się rusza. No chodź. Nie! Moja część! Sinopul. Sinoplu, sorry. No osiemdziesiąt. Ro- rośnij, mój Soniku. Gimper, Gimper, chodź. Ale to jest jakaś podróba, fake. Kurde. Żyje. O, mój kot idzie, żyje. Kocie! Coś ty zrobił. Rozproszyłeś mnie. R, Z, C, W. Nie, kurde, nie mieści się. Nie, nie zmieści się. Dobra, os- ostatni raz i kończymy ten odcinek randomowego grania. Chciałem zobaczyć, czy będę neutralny wtedy, ale nie. Wszyscy mnie to i tak zabijają. Nie ma przyzwoitości tutaj. O Boże, a wak. No haj się, coś ty zrobił! Niedobrze to są ludzie. Dobra, ja, ja będę się z wami żegnał. E, Randomowe granie się zakończyło. dziesięć minut poszło. To jest takie randomowe granie trochę trwające, więc ja się z wami żegnam. Bye bye ludzie i cześć.
I'll fight, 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 or be taken out alive. Fight, nowhere to run, nowhere to hide. Standing on the edge, am I better off dead? How could I forget that I'm better than that? I come too far to fake tonight. Fight, or be taken out alive.